Niebezpieczne misje, ekstremalne szkolenia i dni po brzegi wypełnione ciężkimi treningami. Tak wygląda codzienna służba żołnierzy wojsk specjalnych. Ale nawet oni czasami potrzebują wsparcia. W najtrudniejszych chwilach już od dziesięciu lat zapewnia im je Fundacja Wspieram Cicho i Skutecznie.
Fundacja przede wszystkim pomaga nie tylko żołnierzom, ale rodzinom żołnierzy. Głównie finansujemy leczenie ciężko chorych dzieci żołnierzy oraz żon żołnierzy.
Wśród rodzin, które skorzystały z pomocy fundacji, byli rodzice Czarka. Urodzony przedwcześnie chłopczyk przez pierwsze lata swojego życia zmagał się z wieloma zdrowotnymi problemami. Dzięki wsparciu fundacji jego rodzice mogli opłacić kolejne wizyty u specjalistów i kosztowną rehabilitację syna.
Przede wszystkim e, borykaliśmy się e, z trudnością powiedzenia tego, że potrzebujemy pomocy. Bardzo długo e, uznawaliśmy, że my sobie z wszystkim poradzimy sami i że my nie potrzebujemy pomocy. Ale jak przyszła rzeczywistość, to okazało się, że jest nam po prostu bardzo ciężko. A ja nie mogę wrócić do pracy, bo każdy mój dzień był wypełniony opieką nad Czarkiem i domową rehabilitacją. I ja pamiętam pierwsze spotkanie z panią Beatą, bo ja pojechałam do niej do domu i wszystko jej opowiedziałam. A od pani Beaty dostaliśmy przede wszystkim zapewnienie tego, że nie jesteście sami, że my wam pomożemy. I tak jest to dzisiaj.
Dzisiaj całe szczęście już tego wsparcia nie potrzebujemy, natomiast dalej wspieramy fundację. Teraz to my jesteśmy w stanie wspierać fundację, dawać przykład swoją postawą, swoim, swoimi wyborami, że jednak warto przyjść tutaj po pomoc w chwili, kiedy naprawdę ona jest potrzebna.
Fundacja finansowana jest tak naprawdę z czterech źródeł. Pierwszym źródłem jest, potocznie to nazywamy, dobrowolne opodatkowanie żołnierzy oraz pracowników resortu obrony narodowej. Czyli żołnierze i pracownicy jednostki wojskowej komandosów deklarują określoną przez siebie kwotę pieniędzy, którą co miesiąc przekazują na konto fundacji. To jest pierwszy sposób. Drugim sposobem finansowania są oczywiście wpłaty, dobrowolne wpłaty na konto fundacji. Trzecim sposobem są dotacje, o które staramy się zazwyczaj dzięki uprzejmości Ministerstwa Obrony Narodowej. Natomiast warto tutaj podkreślić, że to nie są dotacje, które pozwalają nam finansować leczenie naszych podopiecznych. I czwarte, czyli najważniejsze finansowanie fundacji, są to aukcje charytatywne, które Za, po, za pośrednictwem portalu Facebook uruchamiamy już od jakiegoś czasu i tak naprawdę dzięki nim i dzięki wielkiemu wsparciu naszych cudownych licytujących możemy zapewnić w stu procentach finansowanie leczenia naszych podopiecznych. Ja jestem bardzo dumna z tego, co robimy. I nie mówię tego dlatego, żeby tutaj się pochwalić. Natomiast efekty naszej pracy widzimy każdego dnia. Nie potrzebujemy jakichś orderów, słów uznania i wielkich podziękowań. Wystarczy, że któryś z małych podopiecznych po prostu przyjdzie do nas i przybije nam piątkę.